Cześć, witajcie, jestem J V. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku e, będę się po prostu bawił, także od razu zastrzegam, żeby nikt nie brał na poważnie tego, co będę mówił e, w trakcie tego odcinka. Otóż postanowiłem, że zabawię się w takiego, nie wiem jak to powiedzieć, człowieka, który ocenia ludzi na podstawie tego, jakie zegarki mają na ręce. I teraz tak, od razu zaznaczam, na podstawie tego, jaki kto ma zegarek na ręce, nie da się powiedzieć, jakim to jest człowiekiem, bo to jest po prostu niemożliwe. Natomiast można kogoś ocenić powierzchownie i można wywnioskować kilka rzeczy. Jeszcze raz zaznaczam, że to, o czym będę tutaj mówił, jest tylko i wyłącznie formą zabawy i rozrywki. Dlatego myślę, że nikt tam w komentarzach, powiedzmy, się nie, nie będzie tam jakoś brandzlował strasznie, jeśli powiem coś, co mu się nie spodoba. I teraz tak, jeżeli człowiek interesuje się zegarkami tak jak ja, to oczywiście zawsze będzie zwracał uwagę na to, co ktoś inny ma na łapie. No to już jest takie zboczenie po prostu. Co ja osobiście e, zauważyłem? Otóż tak, zacznijmy może od zegarków e, smartwatchy, bo, ponieważ tych jest najwięcej wszędzie i powiem tak, jeżeli ktoś nosi smartwatcha, czy to jest e, mężczyzna, czy to jest kobieta, to z mojego osobistego, powiedzmy, doświadczenia, oczywiście zawsze są wyjątki od normy i zawsze, jakby to powiedzieć, to co ja powiem, nie będzie tyczyło się wszystkich, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto, powiedzmy, wyłamie się z tych ram. Ale bym powiedział, że w dziewięciu na dziesięciu przypadkach, jeżeli ktoś nosi smartwatcha, Apple'a, czy jakiegoś tam innego Samsunga, czy jakiegoś Garmina i tak dalej, to tak jak już powiedziałem, w dziewięciu na dziesięciu przypadkach jest to osoba, która mm, nie przywiązuje zbyt wielkiej uwagi do swojego, powiedzmy, stylu. I teraz tak, nie chcę być źle zrozumiany, nie chcę tutaj powiedzieć, że osoby, które noszą zegarki, smartwatche są źle ubrane, bo nie, ponieważ nie to chcę powiedzieć, ale na pewno dla tych ludzi yy, outfit nie jest, powiedzmy, aż tak bardzo ważny, jak dla ludzi, którzy noszą na przykład yy, zegarki, powiedzmy, Cartier. To chciałem tylko powiedzieć. Czyli jeżeli ktoś nosi smartwatche, zwłaszcza jeżeli to jest jego taki daily watch, czyli go nosi codziennie, to w dziewięciu na dziesięciu przypadkach taka osoba nigdy nie jest y, bardzo dobrze ubrana. To jest moja osobista obserwacja. Ludzie, którzy noszą G-Shocki, w dziewięciu na dziesięciu, czy może w ośmiu na dziesięciu przypadkach, to zazwyczaj będą ludzie, którzy są w dobrej kondycji fizycznej, czyli albo chodzą na siłownię, albo są na przykład osobami e, militarnymi, jakimiś żołnierzami, e, policjantami. E, To szczególnie się tyczy ludzi, którzy oczywiście e, posiadają na przykład jeden zegarek, prawda? Czyli mają jednego G-Shocka i go noszą codziennie. Nie, nie można tego zastosować do kolekcjonerów zegarków, ponieważ oni, jakby to powiedzieć, no, Jeżeli ktoś kolekcjonuje zegarki, to prawdopodobnie będzie miał G-Shocka w swojej kolekcji i niekoniecznie musi być osobą wysportowaną czy militarną. Posiada ten zegarek w kolekcji, bo po prostu, jakby to powiedzieć, no <laughs> tak wypada, że tak powiem. I trzeci rodzaj ludzi, który postanowiłem się tutaj omówić, bo nie chcę tutaj robić jakiegoś mega długiego filmiku, to są ludzie, którzy noszą na przykład fejki, czyli podróbki, a ponieważ, jakby to powiedzieć, no, potrafię rozpoznać podróbkę bardzo szybko zegarka takiego z wyższej półki, to co mogę powiedzieć o, te, o tego typu ludziach? Jest takie powiedzenie, że fake watches for fake people, czyli no, kto zna angielski, to wie, co to znaczy. Czy mogę się pod tym podpisać? Nie do końca. Nie uważam, że jeżeli ktoś nosi podróbkę, to jest, powiedzmy, nieuczciwym człowiekiem. Raczej bym em, powiedział, że to wynika z ignorancji. Raczej ktoś pojechał sobie na urlop do Turcji, zobaczył jakiś tam, nie wiem, bazar z tymi podróbkami i sobie po prostu kupił taki zegarek i go nosi. Ludzie, którzy kolekcjonują zegarki i mają do tego poważne podejście, no nie założą podróbki, bo mają ku temu powody moralne. Czy macie też jakieś swoje własne obserwacje odnośnie tego, co na przykład zegarek może świadczyć o człowieku? Tak jak mówię, powierzchownie oczywiście, bo, bo nikt o zdrowych zmysłach nie będzie oceniał człowieka, nie będzie oceniał, jakim kto jest człowiekiem, jaki ma charakter, po tym, jaki ma zegarek na ręce. Natomiast można ocenić jakąś tam estetykę człowieka, prawda? I ja to właśnie zrobiłem. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się, hej.